Aha, popatrz tutaj, gówno.
No ja pierdolę, nie zabiję niewinnych ludzi.
To jest Einstein. On stworzy bombę wodorową.
No.
<laughs> Właśnie Tom.
<laughs> Tak leży i <laughs> mam cię chuju. Nie no, do... o dobra, nice.
Aha, Rożbi! Yy, gramy w ten.
Co? O, dobra, teraz jest tak jest.
Gramy w Undertale Yellow. Yellow.
Hello?
Yellow.
Hello? E, no.
Yellow. <laughs> Kurwa, super wstęp, naprawdę.
Czy to twoja postać jest taka niska, czy to po prostu niektórzy są tacy wysoki, wysocy? Jak się wejrzą te. Wiem, co robię, patrz.
Nice. Wiem, co Robin.
Wie... <laughs>
Now that I'm here as well. I understand the scene is over.
Mam powiedzieć coś, że siema z powrotem?
Co? Nie. Nie no, bo...
Siema z powrotem.
Kurwa mać.
<laughs> Uuu.
No powiedz coś, żeby nas zbanowali.
Nie, nic nie powiem.
<laughs>
Ale jestem wielkim fanem Sony Sanchez.
Tak. Ej, chodź, pokażę ci coś. Widzisz ten, widzisz ten sznurek?
Na końcu niego są cukierki.
Jak to jest taka piniata.
Zamknij się, kurwa. Mówię coś.
<laughs> No masakra, w ogóle zero kultury, nie?
Jezu, ja nie lubię, jak ktoś ci przerywa. No. Jestem świetny, jestem najlepszym mordercą w królestwie.
To jest codename czterdzieści siedem, nie, to jest codename jeden.
<laughs> O, oh, fuck. Na jego podstawie zrobili resztę asasynów.
Tak, no, no ale on się nawet zachowuje, kurwa, jak czterdzieści siedem.
Kurwa, detektyw.
<laughs> Dzięki, braciszek, tak, co my byśmy bez ciebie zrobili?
No.
Także tak to jest z tradycjami, więc pierdolić karpia, nie? Są lepsze ryby.
No, dokładnie, on wali mułem.
Właśnie, jest drogi jak chuj w ogóle, szczerze mówiąc.
No tak, no bo wszyscy go muszą, kupują, tak, teraz. I jakby...
No, dobra, teraz musimy rozkminić.
Bez karpia nie ma świąt, więc wiesz, podbijają ceny sztucznie.
No właśnie, kurwa. Tak, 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 no.
Ej, to są nasze trzy główne tematy.
Aha.
Tomska, Antidona i Shrek.
Mhm. <laughs> Jesteśmy bardzo monotematyczni, można powiedzieć. No.
Podoba mi się ta strona, bo jest na niej napisane, że jakby nie ma w ogóle czasu podanego, ile co zajmuje, ale jest update'owana trzy godziny temu.
Mm.
<laughs> Więc dzięki.
<laughs> No.
Kurde, gość jest w ogóle szybszy, nie?
O. What?
Co? Nie! Serio, uwali mnie tylko to! No prawie bym wygrał. Co się dzieje?
Później. Ale ile później? SpongeBob mówi ile później.
thirty years later. Yy, rękojeść?
No to takie nad rękojeścią właściwie.
Kurde, no to nad rękojeść?
Nie pamiętam. Tak.
<laughs>
<laughs> Ręko, jeść! Sorry, no nie każdy dowcip wygrywa, nie?
Nie, nie każdy.
<laughs> No nie wiem, nie wiem dlaczego ten gość się co chwilę wzburza.
Jesteś głupi.
Kto go zabił?
<laughs> Kto go zabił?
Ty go zabiłeś?
<laughs> Ty go zabiłeś?
Gdzie schowałeś ciało? <laughs> Jest na drzewie.
Reginald Front de Buff.
Wybierz tego, który wygląda jakby... O, ten wygląda lamersko.
No, no, ten wygląda bardzo lamersko, ale może będzie jeszcze jakiś frag. Ten wygląda identycznie. To chyba ten sam typ.
On tylko się przenosi, wiesz, do tego drugiego namiotu.
No, on bardzo, szyb, bardzo szybko biega, no. On przechodzi tak po prostu obok kamery.
I, i, wiesz, i, ale dziwny efekt tworzy w ogóle ta, ta latarka.
Tak, no, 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 strasznie.
Jakby się wydłużał ten...
Tak, ten... Wow! Nice, fajnie cię zmiotło.
Kurde, ty.
Znaczy, co?
Nie spodziewałem się.
No widzisz? Gordon też nie.
Ale... <laughs> Spodziewali się, że ktoś tu zginie, więc dali save'a.
Ale żeby dwa razy? Jak leżysz, to w ogóle się możesz rozglądać.
Za karę by mnie... No, za karę by teraz mnie cofnęło.
No, <laughs> cofa cię po prostu pół, pół metra da. Kurwa mać, stary.
Ale trzymam kontrol!
To trzymaj mocniej.
Przysięgam, że trzymam go! To nie.
No oni tak wyglądają, jakby byli w trakcie swojej rozmowy, nie? I on się wpierdolił między nich i zaczyna pieprzyć jakieś ten...
O. To, że ktoś ma...
O czym ty mówisz, mały John? No ale nie jest tak, jest tak czy nie jest tak?
Kurwa, ja muszę to wyciąć, zaraz sobie zdałem sprawę, co powiedziałem.
Oh, fuck. A, okej.
A, okej.
<laughs>
<laughs> Trochę się zawiodłem na tym. To był tylko dowcip.
No, to, to był chujowy po prostu dowcip, no.
Tak, dopiero później do mnie doszło, jak, jaki to ma sens tak naprawdę.
No, no.
To co powiedziałem.
No. Teraz już w drugą stronę, kurwa, naprawdę.
Dalej brzmi, dalej brzmi, jakbym się zaśmiewał. O Jezu, co jest ze mną nie tak?
No. <laughs>
W teczce leży topniejący śnieg, ale jak topnieje, skoro...
Teczce?
W taczce, przepraszam.
<laughs> Albo nie, albo możesz nie, nie umrzeć.
Cześć, Robin, słyszałeś, że...
<clears throat> A w ogóle to ja głosuję na Konfederację. <laughs> Little John, kurwa, ultraprawicowiec, którego e, wszyscy mają dość.
Ja jestem weganinem.
<laughs> I studiuje prawo.
Dawaj pałeczki krabowe.
Paluszki krabowe.
No, wszystko jedno, nie wiem, jestem biedny, jem tylko pasztet.
<laughs>
Siema, Sonia. Yy...
Tamten facet był dziwny. Wszyscy tu są jacyś dziwni. Nie podoba mi się tu.
Czy, czemu jest dziwni? <laughs> Cześć.
Co tam, mały John? <laughs> Co ciekawego powiesz?
Co, co masz nowego, kontrowersyjnego do powiedzenia?
<laughs> Nie zgadzam się z papieżem Franciszkiem.
I w ogóle to całe podcieranie dupy to jakiś bezsens. <laughs> Na tabliczce jest napisane jebać policję.
<laughs>
O, dawaj.
Dawaj ty.
Yy, ty, ryc, ten.
Krzyżaku jeden ty.
On, ale ja nie mam nic wspólnego z pająkami.
Gdzie jest Jagienka?
<laughs> Ale nie mam nic wspólnego z pająkami. W sumie, czyli każdy z nas jest trochę potworem?
No, chyba tak. Prawdziwymi potworami jesteśmy my. A prawdziwymi potworami są potwory, które zdobyliśmy po drodze.
<laughs> No.
A co to za ziomeczki? Intercontinental Buyers.
Yy,
<laughs> Hej, młody, chcesz się zaprzyjaźnić? Nie jestem z narkotykowego.
<laughs> No, dawaj.
<laughs> Może coś tak pierdol, co? Ciężko.
Ej, serio, to jest taki announcer, słyszałeś to?
No.
Robin Hood, the new little weight champion!
<laughs>
In the left corner.
A sponsorem tego wydarzenia jest Level Up.
<laughs>
<laughs> A to co masz? Żelazna dziewica. No, nie wiesz, co to jest?
Żelazna dama.
Iron Maiden. To jest Żelazna Dziewica.
Aż muszę sprawdzić.
No.
To jest Żelazna dama się to nazywa.
Mi się kojarzy, że Żelazna Dziewica. O, patrz, balon!
Oglądajcie nas, bo Pat traci pracę.
Tak, dokładnie. I to jest wszystko wina Łacha.
I teraz taki, wiesz, wielki thumbnail tam.
No.
Pat traci pracę?
<laughs> Wykrzykniki, strzałki.
Nie clickbait. <laughs>
<laughs> Story time gone wrong.
O, obraz kukurydzy.
A, może to on zasadził ten... Ee, no.
Chyba tak.
A nie, to okej, to dla niego.
A, nie, dobra.
A jednak.
Aha, okej. <laughs> Jaki roller Jaki, jaki roller coaster emocji.
O, to on, nie, o, jednak. Kurwa.
O, się skrył skubany.
O. Ciul te.
A ja go z sodą. O nie, moja największa słabość, napoje gazowane.
Tak byś zaczął rozpuszczać.
A, ty.
Zastanawiam mnie też, czemu oni wszystkim nie dadzą łuków.
Yy, bo co, jakby ktoś ich napadł z ziemi?
O!
To by nie mieli mieczy.
No tak, ludzie krety, tak?
<laughs> Proste.
Prawo to ja.
No, da, dawaj, pacyfikujemy ją.
<laughs> No.
Wiesz, teraz musi się odbić za tamtych dzieciaków, żeby się nie dało, nie?
Tak, tak, tak.
In a new and exciting book.
Eee, co to w ogóle jest za sklep?
It's a bookstore, sir.
Macie kiełbasy, to nie jest sklep.
We sell books, postcards, and board games.
Gdzie jest mój boczek?
Kurwa mać.
It's full of crime, romance, and biographies of famous people.
Sa- salceson.
Beznadziejna nazwa.
No, w ogóle.
Rekwiruję to, to dowód w sprawie.
<laughs> Ciebie też rekwiruję.
Co? Nie!
<laughs>
<laughs> Jedziemy w niego.
No.
Zrobimy mu z dupy jesień średniowiecza.
Ciekawe, co mówili w średniowieczu. Z dupy jesień antyku?
Zrobimy mu... On tego tak chciałem właśnie powiedzieć.
<laughs>
A ktoś, no nie, to tak bez sensu brzmi. Lepiej by brzmiało średniowiecze. Co to jest kurwa średniowiecze? <laughs> A nie wiem, tak mi się jakoś powie...
No nie wiem, fajnie brzmi.
Tak mi się jakoś powiedziało. <laughs>
<laughs> Wtedy mały John prawie się sprzedał, że pochodzi z przyszłości. Myślałem, że tam jest, musisz stąd uciekać, szmato.
A to przesuń palcami po jednej z dźwigni sterujących. To jest tak jak ten, jak reklamy Bentleya albo czegoś.
Co?
Nie widziałeś tego, co ta laska tak dotyka tej kierownicy i Bentley.
Nie. <laughs> Nie, to mi będziesz musiał pokazać.
Nie? Serio nie widziałeś tego?
No chyba nie.
Potem są takie yy, ten parodie tego, że ona właśnie tam dotyka tej, powiedzmy, felgi i ona Bentley.
No, no, no.
Nie? I gościu potem tam dotyka takiej zardzewiałej felgi tam z jakiegoś Volkswagena czy coś, no Volkswagen.
<laughs> No, no, no.
<laughs> Zarąbiste to jest.
<laughs> Dacia! Ciekawie się robi. Myślałem, że to będzie, wiesz, zwykłe znowu z tymi...
O nie, mają drzewa.
Oh, fuck, najgorzej.
Mam bardziej przejebane niż myślałem.
<laughs> Mają świeży dostęp do tlenu. Musimy ich od niego odciąć.
<laughs> Ten, te oblężenie zajmie kilkaset lat, ale będzie druzgo stąd, będzie...
<laughs> One cały czas rosną.
<laughs> Pouczające.
Tak. A ja nie lubię, jak się mnie poucza. Jeb!
Aaaa, dostaję wtedy szału.
<laughs> No. I zaczynam...
<laughs> Wtedy gryzę listonosza. <laughs>
Nie, nikt nic nie wie, ty też nic nie wiesz, jakby wiesz, życie na krawędzi, skurwysynu, nie?
Nie no, co tydzień. Raz w tygodniu.
No, no.
A nie, żelazna dama to było określenie tej Margaret Thatcher.
No właśnie. <laughs> Też można by powiedzieć, że jest to urządzenie do tortur.
<laughs> Tortura. Z balon.
Tak mówiłem. Od...
I one atakują. No,
E, no bo ja bym to, ja to po prostu pogram tak czy siak, nie?
no, dyskotekowe Elysium daje łapkę w górę.
Tak, daję dwie łapki.
Sam sobie dam.
Tak, e, suba też zostawiam.
I tak, i będę grał i oglądał potem jak gram.
Tak, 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 tak.
I się masturbował z tego.
No, to, to razem będziemy.
No, no, marynarski ster.
No, fajnie, fajnie, fajnie. No, to trzymajcie się.
Kuno! <laughs> Strzała.
<laughs> Pozdrów mamę.